Truskawkę widziałeś.
O, truskawkę, tak, tak, truskawkę widziałam.
Mm. Ładnie.
Mój kochany Lublin, witam Sebastiana Wilka, który mówi, że to jest twój Lublin. Witam cię serdecznie. Pozdrawiam mieszkańców Lublina.
Nie, dobre, dobre, słuchajcie, dobre, chodź, chodź, chodź.
Znamy się z widzenia.
Dzięki, że jesteś.
Polak w Polsce! Gospodarzem! Nie cyfrowy, tylko banknotowy! Nie cyfrowy, tylko banknotowy! Nie cyfrowy, tylko banknotowy! Nie cyfrowy, tylko banknotowy! Nie cyfrowy, tylko banknotowy!
Nowa flaga, widzisz?
Cześć, a gdzie reszta? Tam idzie.
Polska, Polska, za pokojem! Polska, Polska, za pokojem! Polska, Polska, za pokojem! Polska, Polska, za pokojem! Tu jest Polska, nie Polin! Tu jest Polska, a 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 nie Polin! Imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Jak się zdecydowałaś dziesięć minut przed...
Mówią, że na kościołach nie ma e, tych symboli.
Czuj duch, Mieciu! Mieciu, czuj duch! Czuj duch! Czuj duch!
Poznałyście mnie! To to słupy żelazne tam bije i z Karpat wyżyny po Bałtyku błękiny, czyje godła i znaki lśnią. To Bolesław mąż chrobry, ludów swoich pan dobry, ale straszny na zdrajce i wrogi, złączył braci Lechitów i jak orzeł z błękitu precz daleko rozpuścił swe drogi. Za trud ciężki, znój krwawy, łupił brat niemorawy, wydarł Niemcom Luzatów dziedziny, potem na Ruś daleką, gdzie z Cary nad rzeką poszedł zbierać rycerskie wawrzyny. Lecz choć w murach Kijowa tyle skarbów się chowa, drogie szaty i droższe klejnoty, on nic nie wziął tym razem, tylko miecza żelazem, jak pan wyciął po bramie ich złotej. A gdy z wrogów pogromu wrócił wreszcie do domu i do pochwy miecz schował szczerbiony, nowej Gniezna świątyni biskup królem go czyni, czoło wieńcząc mu złotem korony. Lata jeszcze żył potem, już nie miecza łoskotem, lecz mądrością swą głośny po świecie, a gdy wreszcie legł w grobie, na wielkiej żałobie, niby smutne po ojcu swe dziecię.
Szczęść Boże! Szczęść Boże!
Szczęść Boże!